Cześć, witajcie, ja jestem PlusekGM i zaczniemy budować domek. Albo nie. Pozbieram i zaczniemy budować tam i tam. Ja przyspieszę, jak będę budował, no ale nie wiem, jak się przyspieszę za bardzo. Oglądałem filmik i na razie jeszcze nie wiem, jak dodać muzykę, więc jak będziecie wiedzieć, no to piszcie. Ja sobie zbuduję mostek na szybkiego. Walczyłem ze szkieletem. Już nie dropi. Rzadki drop po prostu jest. What? What the fuck? Takie małe drzewo, dobra. Nic nie mówię. No może ja zacznę budować. A wy poczekajcie. Okej? Znaczy, włączę muzykę po prostu. Cześć. Ja tutaj zacząłem budować. No i dokończę to. Posłuchajcie muzyki. No i się widzimy za chwilę.
Pozytywny jak HIV, mam na ciebie zły wpływ. Do imprez częsty zryw, jak rap decyzja w mig. Przeze mnie już podjęta, start niewinny od skręta. I zanim będzie puenta, rozwinę się konkretnie. Chcesz, to pierdol brednie, to my ryje wredne. Dla was wy zawsze chętne, więc weź głęboki oddech. Olej tego geja, który myśli, że jest gościem, bo ma na klipie Porsche, a chuj nie śmierdzi groszem. Nie śmierdzi nawet dorszem, o tak kochana, proszę. Usiądź tu przy nas, już się zaczyna. Już za chwileczkę Już za momencik impreza się rozkręci i ty też już tyłkiem kręcisz. Będziesz dziś naszą boginią, niech najlepsze chwile miną nam w twoim towarzystwie. My kochamy was wszystkie, jesteście zajebiste tylko za to, że jesteście. Chcecie, to bierzcie, dzisiaj musi być śmiesznie. Częstujcie się jeszcze, nikt nie zmusza. Zachęca, to nie komercja, my robimy to z serca. Szukasz pocieszenia, masz okazję wyjść z cienia. Mam 4 zaproszenia na kameralny bankiet, więc chwyć kochana szklankę, poczęstuj się, weź działkę, będę twoim kochankiem, tylko wbij się na parkiet. A później zrzucisz żakiet, będzie więcej golizny. Powygalane pizdy plus szalone pomysły, żeby towar nie wysły.